Dzisiaj kolejna restauracja à la carte na osiemnastą trzydzieści. Restauracja nazywa się Pedra de Lume. Jesteśmy cieplej ubrani, bo jest na plaży i będzie to menu degustu-, degustatio, czyli coś będziemy degustować. Zobaczymy, co to będzie. Jesteśmy bardzo ciekawi. Idziemy na plażę do restauracji Pedra de Lume. Do zobaczenia. Restaurante Pedra de Lume.
Możesz, możesz stanąć i zrobić, stań i zrób nam zdjęcie.
No i mamy przystawkę. To jest, to są krewetki. Wino nalane. Tak jak patrzyliśmy, kolacja nazywa się menu de degustazione. Także naprawdę nie wiemy, co nas dalej czeka. Mamy drugą przystawkę. A tu małże po bokach, tak? Ale się nie ruszają, widzę. No cóż, skosztujemy. Mamy danie trzecie, jakieś mięsko z jakimś pire, szpinaczek, pomidor.
Oddam ci, kochanie, swoje mięso.
I mamy deserek. A co to jest, Kasiu? Może nam powiesz, bo my jeszcze nie wiemy.
Ja też nie wiem, zaraz. Bita śmietana z owocami, a pod spodem <laughs> nie wiem, co to jest. Coś słodkiego. Taka babka jakby pokruszona.
Okej, i to chyba ostatnie danie. Słuchajcie, jesteśmy już po kolacji à la carte. Źle odczytałem miejsce lokalizacji. To nie było na plaży, tylko na terenie hotelu, w tej dużej hali, w której odbywają się różne występy. Jesteśmy po kolacji.
No i cóż można powiedzieć?
I mamy nieco odmienne zdania na temat tej kolacji.
To była już prawdziwa kolacja à la carte. Nie wiedzieliśmy, co nam będzie podawane. I podano nam na początku pierwszą przystawkę, drugą przystawkę i potem danie główne i deserek. Wejdziemy jeszcze do głównej restauracji, żeby się tam delikatnie uzupełnić, ale trzeba powiedzieć tak, że dania były bardzo wykwintne. Na pierwszą przystawkę była krewetka.
Bardzo ładnie podane.
Tak, na
Krewetki były świeżutkie.
tak.
Dla tych, co lubią, to były naprawdę fantastyczne.
Na,
Dla tych, co nie lubią, no niestety będą musieli, tak jak mój Rafko, pójść do drugiej restauracji.
na drugie danie była też rybka, ale to taki filecik. E, To było już w miarę dobre. Na, na trzecie główne danie było kawałeczek mięsa z pire ze słodkich ziemniaków i do tego takie zielone, jakaś tam taka sałatka.
Bardzo dobre również było. Ja spróbowałam pire i spróbowałam tego zielonego, co przypominało nasz szpinak, ale to nie było naszym szpinakiem.
To było coś innego.
Do tego był ryż z czosnkiem i, i to było też dla mnie bardzo dobre.
Tak, właśnie zapomniałem.
Mięska nie próbowałam, bo go nie jem.
Ok. I na deser było, był taka, była taka śmietana. Zresztą na zdjęciach wszystko widzicie. Była taka śmietana e, na wierzchu z malinami, w takim kokosie. W środku, w środku był lód.
To był lód kokosowy z taką kołderką z bitej śmietany i na wierzchu były maliny mrożone i, i czerwona porzeczka.
O. I dookoła taka kruszonka. Tak, i dookoła taka kruszonka. Także
Myślę, że ta czerwona porzeczka i te maliny to są tutaj owoce bardzo egzotyczne.
tak, także na pewno warto przyjść i spróbować. Jednym będzie smakowało, drugim nie, ale na pewno polecam. To była restauracja Pedra de Lume i nazywało to się Menu Degustation. A jutro mamy przerwę w à la carte i w czwartek ostatnia restauracja à la carte. Zapraszamy na nasz kanał na, kanał na Rafo Travel. Do usłyszenia.
Pa, pa!